Ja serdecznie Państwa witam na dzisiejszym pokazie, na jedynym pokazie w Rzeszowie odcinka pilotowego serialu Diabeł Łańcucki.
Wody! Pan Herbolaus kleje, przynieście mu wody!
Głupiś, dziadka chcesz zabić! Gorzałki przynieś! Kostka, nie uwierzysz!
Jadą ku nam! Bijcie na alarm!
Kto jedzie?
Sabaci, ludzie Stadnickiego, zbrojni, cała kompania!
Czego szukają? Po co tu przyjechali?
Po mnie.
Przede wszystkim dziękuję bardzo za zaproszenie. Mogliśmy z przyjaciółmi obejrzeć pierwszy odcinek filmu o Diable Łańcuckim. Co ciekawe, wiele elementów tych historii sprzed kilkuset lat dotyczą też Przeworska. Tym bardziej z zaciekawieniem chciałem obejrzeć ten film i jestem pod wielkim wrażeniem. Mam nadzieję, że kolejne odcinki serialu będą również ciekawe i wplatające historie te tutaj, które na Podkarpaciu się odbyły. Bardzo ciekawe plenery, super muzyka, także no, trzymam kciuki za kolejne odcinki i mam nadzieję, że będzie to coś, co będzie promowało Podkarpacie. I też między innymi w jakichś fragmentach moje miasto Przeworsk.
Proszę Państwa, w związku z tym, że miałem zaszczyt być dzisiaj na projekcji pierwszej w Rzeszowie, z tego co mi powiedziano, zajawki nowego serialu polskiego, chciałem wszystkich zachęcić do obejrzenia tej produkcji. Proszę Państwa, dzisiaj mamy duże zapotrzebowanie na wejście w historię Polski. Historię, o której mówili wcześniej twórcy tego filmu, najpiękniejszych czasów w dziejach Polski, Polski jako potęgi europejskiej. Warto to zobaczyć, ba warto poświęcić czas, by kręcić dalej te filmy. Rzeczy, które są związane z Polską, z jej tradycją, to dzisiaj my, to jest nasza tradycja dnia codziennego. Jeszcze raz polecam wszystkim, idźcie Państwo do kina, wykupcie nawet ten abonament w internecie, bo można ten odcinek zobaczyć. Zobaczcie, naprawdę warto.
Witam Państwa, ja jestem Kamil Nowak, Elbląskie Bractwo Historyczne, tu jestem aż z Elbląga, z Nadbałtyku przyjechałem przy okazji bycia w pracy z chińskimi klientami, mieszkam właśnie w Krasiczynie. Film, uważam, jest bardzo wartościowym dziełem, jest to ciekawy kierunek w polskiej kinematografii, warto mówić o tej polskiej historii. Jest taki, no film jest rzeczywiście taką formą polskiego westernu, jak to JacekKomuda mówi, eastern, coś co się dzieje na dzikim wschodnim pograniczu. Rzeczywiście film przypomina trochę te filmy o kowbojach i uważam, że jest to ciekawy temat, żebyśmy my Polacy znali tą historię tej szlachty, tamtych ludzi, tych zawadiaków, sarmatów, warchołów, ludzi wolnych, też często pysznych, zbyt pewnych siebie nieraz, ryzykujących życiem dla honoru czy dla sławy. I uważam, że jest też to treść warta pokazywania światu, jako że pracuję z Chińczykami także przy grach komputerowych i przy innych polskich filmach kostiumowych, pewnych braci od walki szablą, o których może Państwo wiedzą. Jest to temat, którym się też interesują Chińczycy. W Chinach polskie kino szlacheckie ma wzięcie. Tak samo filmy rosyjskie, filmy ukraińskie z tego okresu, czy to Taras Bulba, broń Boże, nie polecam tego filmu Polakom, ale też ma w Chinach wzięcie. Także jest to ciekawy głos Polski na temat tego okresu, pokazujący widzom z całego świata naszą historię, naszego ducha, naszą kulturę, polską awanturniczą duszę. Także polecajcie to Państwo Chińczykom, Amerykanom. Napisy będą po angielsku, a ja postaram się, czy ja zagwarantuję, nie postaram się, obiecuję, że będą też po chińsku napisy do tego serialu. Dziękuję.
Za wolność.
Jeżeli chcesz już teraz obejrzeć film Diabeł Łańcucki, wesprzyj nasz kanał kwotą 29 zł 99 groszy. Zobacz, jakie to proste.